Pogoda dość pochmurna, a właściwie deszczowo, a w gospodarstwie taka jakaś cisza. Dzisiaj w polu się nic nie dzieje, ale za to się dzieje co innego. Jarek jest moim sąsiadem i zaraz zobaczycie, co Jarek robi. Zapraszam Was. Jarek to jest mój sąsiad od kurczę, chyba 30 lat mieszkamy za ścianą. Właściwie mamy jedno podwórko i mamy też jedną wspólną wędzarnię. A że święta się zbliżają tuż, tuż, to postanowiliśmy razem sobie coś tutaj uwędzić. Panie Jarku, ja idę! Idę!
Jest taka wędzarynka z własnej roboty.
Idę.
Panie Jarku, to jest zrobione z czego ta wędzarnia?
Stary hydrofor.
Otwieramy.
Kupa dymu.
Kupa dymu, ale z własnej roboty.
Kończymy to wszystko na święta zjemy.
No na pewno trochę pani da dzieciom i tak dalej.
Dzieciom wiera pan.
Jałowcem daję.
Jałowcem?
No na koniec.
Żeby był taki zapach.
No nie mogę zdradzać tajemnicy.
Majstra najlepszego w okolicy.
Nie, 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 ja nie jestem najlepszy. Ja jestem ten, amator.
A mat jałowiec teraz, dla zapachu już, bo już jest uwędzone, prawda?
No.
Bo to już jest końcówka.
Tak, to już wędzone.
Uuu.
To jest tyle, żeby je dłużej w lodówce leżało.
Ma pan?
Ale dym, uje.
Pan Jarka będzie pachnieć. <laughs> Będzie pachnieć szynką. Boczki. I takie są boczki. I bardzo tłuste to są boczki. I bardzo tłuste.
Ale piękna.
W ponczosze. Ponczocha nowa. Słuchajcie, w każdym bądź razie te szyneczki leżały parę dni w solance, ale to zaraz z panem Jarkiem opowiemy. Nie dostanę się tam. O, pali w oczy, dym, jałowca, ale to jest zapach. On przychodzi prosto do żołądka i człowiek od razu by chciał zjeść tej słoninki. Ale, panie Jarku, co to będzie za żarcie?
Zobaczymy, jak będzie smakować.
Jak byłam dzieckiem, zawsze mój tata wędził. Ekologia, pyszniutka, własna, swojska, swojskie wędzone boczki. To są boczki i słoninka tłuste, ale pójdziemy zaraz do drugiej wędzarenki, gdzie są szyneczki. I jego chlebek, szyneczka i chrzanik. Panie Jarku, język panu lata, pan jest głodny.
No z tej opowieści, co pani opowiada, na pewno.
<laughs>
Każdy by zgłodniał.
A co do tego? Ogóreczek. I co jeszcze?
50?
A, no pan to powiedział, 50. No niech będzie 50.
No, bo Bożek lubi też pływać.
<laughs> Czyli pan. <laughs> Dobra, zamykamy, bo to jeszcze z tym jałowcem musi się gdzieś tak do godzinki na koniec, no.
O, pół.
Pół godzinki jak ktoś...
Tradycyjnie, żeby to przeszło.
Pół godzinki, jak ktoś jest niecierpliwy, a godzinkę, jeśli chcemy, żeby ten jałowiec przeszedł naprawdę do środka naszych szynek, do środka naszych boczusiów. A teraz idziemy do drugiej wędzarni, paszanej beczki. Mieszkamy na jednym podwórku. Nie dość, że z sobą pracujemy, to jeszcze właściwie z sobą mieszkamy. I tak już od wielu lat. Czy to jest fajne? To jest bardzo fajne, bo jak oni tutaj grillują, to ja czasem do nich wpadnę na grilla. A jak ja grilluję za płotem, to oni do mnie wpadną na grilla.
No śmiało.
Niech pan tu zajrzy. Uuu, worek jutowy.
Trochę dymu.
I tu się dzieje. I tu.
I tutaj są nasze skarby.
Wow! I to są nasze skarby. To jest nasza wytwórnia domowa. To jest po prostu cud, miód, malinka. I ja już wyciągam jedną z szyneczek, która jest już prawie uwędzona. Pięknie pachnie i ona jest już... Ona musi być soczysta, ona musi być miękka, ona musi być idealna, a święta tuż, tuż. Delikatnie w 60 stopniach przez około 6 godzin.
Na drzewie? Co to jest za drzewo?
Olcha! A no!
O, panie.
Parę dni najpierw w solance leżało mięso. Do solanki daliśmy sól, pieprz, szklanka soli na 4 litry wody.
Ja z starej tradycji jeszcze, co tam starszej daty, to robimy solankę na pływające jajko.
Tak. No i wtedy, kiedy jajko pływa ku górze,
To jest dobra solanka.
a kiedy jest na samym dole,
To jeszcze mało, to trzeba dosolić i tak tego.
sypujemy sól do solanki, wymieszamy, wymieszamy i wrzucamy jajko. Jeśli to jajko jest na dole, dosypujemy soli. Jeśli jest na górze, znaczy, że solanka jest ok. Ale nie przesadźmy z solą. Jeśli zasolimy, to będziemy mieli po prostu słone mięso. Wtedy pewnie trzeba będzie grubszy kawałek chleba, żeby nie poczuć tej słonej szynki.
Bo trzeba zauważyć tutaj, że my po tym wędzeniu nie parzymy mięsa. Nie parzymy. Dlatego co jak się wyciągnie z wędzarni, tak wszystko zostaje.
Daliśmy ziele angielskie, liść laurowy, daliśmy trochę jałowca, oczywiście majeranku, czosnku, bo my lubimy dużo przypraw.
Tam
Olchą wędziliśmy, a na koniec pan Jarek dodał jałowiec. Takie po prostu gałęzie, panie Jarku, nie?
Na sam koniec takie.
Jak to wyglądało? To po prostu takie gałęzie, słuchajcie, żeby dym poszedł z tego, bo to z tego jałowca to jest fajny dym, smak taki.
Bo w starej tradycji mówią te starsze ludzie, że to jałowiec się daje po to, żeby po prostu mięso dłużej przebywało na przykład w lodówce, nie? Ten zapach, to wszystko jest po to. Dwusetka beczka normalnie czarna.
Dwusetka beczka, ale dosyć gruba. Przekopany dołek w ziemi, Rura najlepiej jakby była, no i wtedy,
No jest rura, setka tu jest na dole. Akurat czym dłuższe palenisko, to jest lepsze, nie?
bo jest wtedy nie idzie ogień, a idzie dym. Bo to chodzi o to, żeby się w dymie to wędziło, prawda?
Zgadza się. A skąd pani to tyle wie?
No kurde, panie Jarku, przecież ja od dziecka wędziłam w wędzarni, miałam za ojcem.
No ale no dobra, no to wędzarnia, wędzarnia, ale żeby odcinek paleniska był dłuższy, tak?
Tak, to ja o tym dobrze wiem, bo nie ma być ogień. No to przecież mi ojciec tłumaczył to całe życie. To myśli pan, że co? Ja umiem rozebrać świniaka, zabić kaczkę, ściągnąć ten wszystko, czarninę zrobić.
A ja myślałem, że ja panią zaskoczę.
Umiem?
Czemu taki krótki odcinek? Bez komentarza.
Hala schabik, to będzie dobre.
Ale tutaj nóż mam, no możemy.
Kroimy? A kroi pan na pół.
Ja wezmę tutaj pół i pani tu przytrzyma.
No, no.
I teraz wyjdzie chwila prawdy.
Co tam w środku jest? No.
Na pewno mięso.
No dawaj, <laughs> no dawaj, panie Jarku, no.
Tak?
Ciuch, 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 bo pies zaraz pierwszy będzie niż pan. Uuu, uuu, a.
Ua! No zobaczcie, kochani.
Nie no. To się chwali, takie coś. Teraz gruby plaster. Kroimy.
Smakiem się tego nie da opisać, bo to trzeba spróbować.
Tam to wieszamy. Pieskowi podziękujemy. O, jaki on bidny.
Ja może z tej strony, a tutaj szefowa złapie, tylko żebym po paznokciu nie pojechał.
Pieskowi ciekawe, czy będzie smakowało. No, kroi pan. Daj, nie, nie, nie. Wow, jakie mięciutkie, wow.
A.
Wow, panie Jarku, toż to się, o, zobaczcie, kruche, to się rozpływa. Idealne na słoność. Idealnie przeszedł smak do środeczka.
Bo typowo jest trochę posłonawe, bo wiem, że szefowa tak bardziej lubi takie słone.
No właśnie, pan zna mnie.
No i
Znamy się nie od dziś, panie Jarku, prawda?
dlatego tutaj już nie będziemy tam żadnych moczyć czy coś ten.
No to jest takie miękkie. Jakie to jest mięciutkie. To w ogóle jest szok. <laughs>
Elegancko.
Eleganckie.
Elegancja Francja. No.
Powiem panu szczerze, że dawno takiej dobrej szynki nie jadłem. Co? No nie, no trzeba mu coś dać.
Uspokój się. Uspokój się. Chcesz spróbować?
<laughs>
Daj znak. No, hop.
Daj głos, się mówi.
No właśnie. Chodź, ej, masz. Chodź. Chodź.
No.
O Jezu, kochany, palca mówisz. Jak?
Ugryzł pana?
Dobre?
Mhm.
Proszę bardzo. Co pani obiad dzisiaj nie jadła, czy jak?
To już taką szynkę. Panie Jarku, taką szynkę to można bez chleba. Operatorowi pan nie da. Januszek?
No bo ten nasz jest.
To jest Januszek?
No ten nasz. Proszę bardzo.
Tak? I co?
Niebo w gębie.
Niebo w gębie? Nie oszukujemy? <laughs> Niebo w gębie, naprawdę. Panie Jarku, gratuluję.
Dziękuję.
To co, święta możemy zrobić?
Tak, tak.
Święta już mamy gotowe właściwie. Jak jest swojska wędzonka, to tak jakbyśmy już święta mieli gotowe.
Blaka by teraz płynu i jedziemy z koksem.
To znaczy mówi pan o jakichś napojach.
Tak, tak, tak.
Cola, nie, Fanta.
Ale tych takich bardziej, co to...
Wyskokowych.
O, o, o.
<laughs>
A, kurczaczek. No jedna tradycyjnie musi zostać, żeby to popróbować, czy to smakuje, czy to idzie, jak to mówię, pod te płyny takie. No po prostu no, trzeba to spróbować. No. I dlatego jedna musi zostać w rogu. O, taka skromna.
Mała.
No starczy, no pod te dwa kieliszeczki tego płynu. Trzymaj, gościu, bo jak upuści, to będzie twoja strata. Pamiętaj, że pies chodzi, może pojeść. O, i tyle z naszej strony. Do wędzone, jak to mówiąc, ogień, temperaturę trzeba było trzymać. A trzymałem taką, jak trzymałem, także to wszystko wyszło.
To znaczy?
No trzymałem tak 60, nie dłużej, nie? Żeby nie przekraczała. No tam zdarzyło mi się, bo jak tam wyskoczyłem na browara, to przyszłem, patrzę 70.